Jesteśmy już po jeździe testowej J Q siedem. Wcześniej jeździliśmy Omodą dziewiątką. No i tutaj widać, że jest to troszeczkę tańszy samochód niższej klasy. Czy jest to zły samochód? Nie. Jak on się zachowa długoterminowo? Zwyczajnie nie wiem. Wiecie, że zawsze u mnie jest prawda. Jak się tym samochodem jeździ? Pozytywnie, fajnie. Na pewno jest dużo głośniej niż w Omodzie dziewiątce. Jak już powiedziałem, to jest inna klasa samochodów. Czy ja taki samochód bym sobie kupił? Nie wiem. Ja jestem fanem troszeczkę innej motoryzacji. Po Omodzie, po jeździe samochodem Omoda dziewiątka, byłem bardzo zachwycony. Tak naprawdę tam można <laughs> powiedzieć, że są wodotryski. Tutaj jest poprawnie. To nie jest samochód, który bym Wam odradził. Czy macie kupić używane, pewne, czy nowe, jeszcze niesprawdzone? Tutaj każdy sam musi sobie podjąć decyzję. Prowadzenie w porządku, przyspieszenie jak najbardziej na tak. Hamowanie automatyczne, autonomiczne prowadzenie, to wszystko działa. Nie jest to absolutnie zły samochód. Hmm. Może kiedyś wezmę go na dłuższe testy, może kiedyś go na dłu-, dłużej wynajmę, może wezmę coś innego do testów i wtedy dam Wam znać. Natomiast chciałem dzisiaj się przejechać, zobaczyć, jak wygląda wykonanie tych samochodów. To jest zdecydowanie na plus. Sama jakość montażu, sama jakość użytych materiałów jest dla mnie jak najbardziej na plus. To jest, to wszystko jest miłe w dotyku. W większości jest to miękkie, nie jest to twardy, chamski plastik. Jest to auto, które może się podobać. Tutaj wiadomo, każdy ma swoje gusta. Jest to auto, auto, którym pozytywnie się jeździ. To nie jest tak, że wsiadacie do tego auta i jest tragedia. Nie. Myślę, że większość osób, która nigdy nie jechała Chińczykiem, jeżeli wsiądzie do takiego samochodu, weźmie sobie go na jazdę testową, przejedzie się kawałek, ten samochód ma czternaście tysięcy przebiegu, niecałe, będzie pod dużym szokiem. Próbujcie, testujcie. My wracamy do weryfikacji używanych samochodów, lecimy niedługo po kolejnego Peugeota. Może ktoś mnie kiedyś poprosi o używkę takiego samochodu. Na ten moment takiej przyjemności jeszcze nie miałem. Dzisiaj oglądamy, można powiedzieć, prawie nowe, a tak naprawdę nie oglądamy, tylko jeździmy, testujemy, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Trzymajcie się, dobrego dnia. Piona.